Witam, w dzisiejszym filmiku chciałbym wam przedstawić nowy serwer TeamSpeak 3 o tematyce gier i muzyki. Połączmy się z nim i przejdźmy do dalszego opowiadania o nim. Połącz i wpisujemy IP 188.165.154.208.6390. Oczywiście IP jest dostępne w opisie filmu. 188 165 154 208 6390. Oczywiście nick wpisujemy, jaki chcemy mieć na serwerze. Są dozwolone tylko niewulgarne niki i niki niereklamujące. Reszta będzie oczywiście klikana przez nasz serwer. A więc łączymy się z serwerem. Ops, pomyliłem. Zrobiłem błąd. Tutaj ma być dwukropek, nie U, tylko dwukropek. Właśnie tak. I łączymy się z serwerem. Na sam początek miła wiadomość, <laughs> jak zwykle na każdym serwerze o regulaminie. Witaj na serwerze gier i muzyki, zapoznaj się z regulaminem. Oczywiście regulamin jest tutaj dostępny, on będzie się ciągle zmieniał, jak na razie, bo to jest nowy serwer, ciągle będzie uzupełniany. Kochani, na sam początek także napisał do nas bot ze strefy gier i muzyki. Napisał on: witaj Fred, twoja pierwsza wizyta była, tutaj data, to jest twoja 91. wizyta na tym serwerze, rozmawiaj razem z nami i zapraszaj znajomych. Oczywiście zapraszamy wszystkich waszych znajomych. 91. wizyta, jest ten licznik po to, aby kiedyś tam zrobić jakiś konkurs, kto najwięcej razy wszedł na nasz serwer. Chciałbym wam na początek jeszcze przedstawić nie rekrutację, ale administrację. Boss bossów Conan, czyli główny zarządca, główny właściciel naszego TeamSpeaka, Fredziu, czyli ja, kłaniam się nisko, jestem serwer tutaj adminem, jak widzicie rangę, Krwawa Anna, oczywiście nasze serduszko, nasza kobietka w administracji, jak na razie jedyna, zobaczymy, co będzie dalej, Geo, Christopher i Zielu WP, nasz nowy moderator. Wszystko może się zmienić już w trakcie. Kochani, oglądnijmy teraz nasz serwer. Zacznijmy może od początku. Mamy pręgierz. Pręgierz, osoby, które dostały bana na serwerze TeamSpeak. Te osoby tutaj będą wypisane, one dostaną rangę zbanowany, ale do rang za chwilkę przejdziemy. Później jest sklep, ranga VIP i loże VIP. Ranga VIP kosztuje 6,15 zł SMS-em, jest ona jak na razie na stałe. Ikonki, kanały VIP do 8 pokoi, dostępność FTP 500 MB, edycja własnego opisu, wgrywanie większych awatarów, Pisanie do graczy będących offline i możliwość wchodzenia na wszystkie pokoje z hasłem. Te właśnie opcje dostaje ranga VIP. Jest bardzo proste otrzymanie jej, wystarczy wejść dwa razy na e-mail. Pierwszy raz wysłać swój numer telefonu, z którego zostanie wysłany SMS oraz nick z TeamSpeaka. Później wchodzimy, my odpowiadamy Wam specjalnym unikatowym kodem, na którym macie wysłać SMS, czyli treść SMS i numer, tylko jednorazowy dla waszej dyspozycji. Po akceptacji środków na koncie, jeżeli zobaczymy, że ta właśnie kwota doszła do nas, zostaje Państwu wysłany klucz aktywacyjny. Aktywacyjny jest to tak zwany token, który wpisujecie w uprawnienia Use Privilege Key. Tutaj go wpisujecie i on wtedy powinien Wam zaakceptować, jeżeli będzie prawidłowy, i doda Wam się ranga VIP i możecie już śmiało korzystać. Jak na razie loży nie mamy nic wpisane, loże oczywiście już są dodane, będą w trakcie tutaj cennik C będzie wystawiony. Strefa muzyki, tutaj regulamin będzie także uzupełniony, radio non-stop, czyli radio, które będzie działać dla nas 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Rekrutacja na redaktora muzycznego, będą także rekrutacje na prezentera DJ-a radiowego oraz zarządcę, czyli głównego admin DJ-a. Strefa gier, oczywiście mamy tutaj 20, ponad 20 przeszło gier. Oczywiście gry będą być może ciągle dodawane, zależy jakie będzie zainteresowanie nimi przez Was. Jeżeli będzie mniejsze, po niektórymi zostaną po prostu one usunięte. Strefa VIP, tak jak mówiłem wyżej, loże do wykupienia. Oczywiście później dajemy Wam dostęp do tych kanałów, ustawiamy tylko na nich hasło i jest do dyspozycji oczywiście VIP-ów, jednego VIP-a i innych użytkowników. Strefa publiczna, <laughs> tutaj kilka mamy przez naszą krwawą Anę powpisywanych: pokój darmozjadów, dziś mnie boli głowa, pokój włóczykijów o poranku, tramwajem na imprezę, obiad u teściowej, no na to nie wchodzimy, bo później już możemy nie wrócić. Wydłubali mi oko, gdzie są moje sznurówki, no to chyba jak już na kacji jesteśmy, to tutaj na ten kanał wchodzimy. To jest siódmy podpokój. Zależy jakie będzie nimi zainteresowanie, zostaną dodane bądź odjęte. Strefa prywatna, wystarczy wejść na prośba o pokój i otrzymacie Pokój w strefie prywatnej na własność. Aktualizować musicie datę minimum co 5 dni, aby nie był usunięty. Czekam na admina, jeżeli mamy jakąś sprawę do niego. Prośba o rangę, ikonę. Wtedy, jeżeli chcemy rangę. Właśnie, przejdźmy teraz może do tych rang. Rangi mamy administracji, specjalne, publiczne, graczy i muzyczne. Rangi zostaną jeszcze dodane, po niektóre zostaną jeszcze zmodyfikowane. I właśnie, ta ranga tutaj zbanowany jest najgorszą rangą, jaką może gracz otrzymać na naszym TeamSpeaku. Użytkownik nie może nic wtedy robić, nawet wyjść z kanału Witam. Nawet z tego kanału nie może wyjść. Nie życzymy nikomu oczywiście zbanowany. Mamy także kobietki, fajny znaczek, może tak to przeglądnijmy. Kobietki, moderator. Jeszcze nie mamy do wszystkich wklejanych ikonek, ale ikonki zostaną wklejone już niebawem, żeby to było jak najlepiej zrobione. Oczywiście VIP, tak jak mówiłem, tak jak tam piszę, ma dostęp, przed tym przednikiem jeszcze ma napisane VIP oraz ikonkę takiego małego człowieczka, inspektora można powiedzieć. Mamy też super naszego bota, tak jak mówiłem wcześniej. Jeżeli klikniemy na przykład na witamy albo na innych kanałach status away, automatycznie nas przeniesie na śpiochy. Ja mam teraz w tej chwili serwer admina, a więc serwer admina nie przenosi, ale oczywiście jeżeli weźmiemy sobie serwer admina, po chwili powinno nas przenieść właśnie. Zostać przeniesiony do pokoju śpiochy, ponieważ twój status to away. Start, strefa gier i muzyki. Po oczywiście odznaczeniu od razu nas na kanał, na którym byliśmy, przerzuca. To będzie tylko na kanałach administracyjnych, poczekalni, admina, rangę, ikonę i pokój. Prośba o pokój oraz na strefach publicznych, a na prywatnych oczywiście nie będziemy was ruszać, tam sobie będziecie mogli spać. Oczywiście na naszym serwerze TeamSpeak jest także nagrywanie, jest blokada tego nagrywania. Jeżeli klikniemy nagrywanie, zapisujemy, przeniesie nas od razu na śpiochy, gdzie wyskoczy nam komunikat zakaz nagrywania, zajmujemy tylko miejsce na dysku, a nic nie usłyszymy, bo tam ograniczona głośność jest oczywiście włączona. To by było na tyle. Oczywiście zapraszamy 188.165 154 208 6390. To jest właśnie nasze IP. IP jest dostępne w opisie, tam na dole naszego filmu. Zapraszamy swoich znajomych. Rekrutacja na administratorów jest jak na razie zamknięta. Być może Już niedługo coś ruszy. Promocje dla nowych graczy także będą wpisane i będą to bardzo fajne promocje. Na przykład minus 50% za kosztu za VIP-a. A więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Trzymajcie się.